Cześć, Marta Kucińska, Joga Piękna. Pokażę Ci dzisiaj fajny i prosty sposób na redukowanie lwiej zmarszczki. Być może już wiesz, że powstaje ona z powodu przykurczu mięśni związanych właśnie z tą okolicą. Kiedy często marszczymy brwi, kiedy nie nosimy okularów przeciwsłonecznych, kiedy jesteśmy zatroskane, po prostu ta okolica jest cały czas napinana i po czasie mięśnie nie mają już siły się zrelaksować i pozostają po prostu w stałym przykurczu. Ważne jest, żeby ją rozmasowywać jak najczęściej. Można to robić na wiele sposobów. Ale fajna rzecz tak naprawdę się dzieje przy tych masażach, bo przede wszystkim oczywiście poprawia się wygląd tej okolicy, ale to, co najważniejsze, to czujemy redukcję stresu w całym organizmie. Zaczynamy zupełnie inaczej oddychać i robi nam się po prostu przyjemnie. Dlatego namawiam w zasadzie każdego, żeby poświęcał troszeczkę uwagi właśnie masażom czoła. Jedną z takich technik jest wykorzystanie guaszy, czyli takiej płytki, płytki z minerału, moja jest opalitu. E, możemy za pomocą tej płytki na różne sposoby masować oczywiście całą twarz, ale w tym przypadku rozmasowywać lwią zmarszczkę. Robimy to w ten sposób, wykorzystując tę krawędź, że przykładamy i bardzo, bardzo powoli, dość mocno przyciskając, przesuwamy ją do góry. Kilkukrotnie, ja to pokażę teraz w skrócie, a następnie promieniście do góry. To będzie pierwszy etap. Drugi etap, leciutko naciągamy skórę pomiędzy i zaczynamy masować okrężnymi ruchami raz w jedną, a raz w drugą stronę. I to jest warto robić dosyć długo, nawet przez kilka minut. Po czym odwracamy i tą krawędzią przesuwamy od środka bardzo, bardzo mocno przyciskając i bardzo powolnym ruchem na zewnątrz, tak by przykurcz mięśni marszczących brwi po prostu zaczął puszczać. I to samo symetrycznie po przeciwnej stronie. Potem wracam jeszcze raz i wykonuję znowu okrężne, dosyć intensywne ruchy. Już po pierwszym masażu można zobaczyć małą poprawę, natomiast jeżeli będzie on wykonywany regularnie, na pewno przyniesie fajne rezultaty i redukcję lwiej zmarszczki. Pozdrawiam serdecznie, pa!